Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Heavy Rain i och.
Szlak!
I jest z nami oczywiście Wirgliusz.
A, to, cześć.
<laughs> I w końcu coś się zaczyna dziać. Dobra, niech wam będzie. Wiedz, że coś się dzieje. Jest to ta sama ulica, na której Ethan stracił świadomość poprzednim razem.
Ethan powinien założyć sobie jakiś nadajnik, żeby wiedzieć, gdzie się szwendał.
Muszę odnaleźć Seana. Zostawiłem go samego w parku.
Teraz mamy jakieś origami w prawym dolnym rogu ekranu, przynajmniej mieliśmy sekundę temu.
To jest autozapis.
Autozapis, tak?
Tak.
Okej. Oj, widzisz, i tak się krzyczy, szukając dziecka.
Sean. Sean.
A nie Jason. Yy.
Muszę go znaleźć.
Cii.
Dobrze.
Jego plecak ciągle tu jest. Ale gdzie Sean?
To jest trochę zabawne. Myślę, że ktoś by... Znaczy ktoś, Sean by zareagował. Gdyby zobaczył, że yy, jego tata sobie odchodzi.
Przecież ledwo zmrużyłem oczy.
Może... A może zemdlał?
Sean?
Tak.
To tak po prostu spontanicznie zemdlał sobie akurat wtedy, kiedy zemdlał jego ojciec?
No, wszystko, wszystko jest możliwe.
Słyszałem o takich przypadkach w przy... o takich przypadkach w przypadku. E, gratulacje.
Nie mów.
O takich przypadkach u bliźniaków jednojajowych, ale u, u ojca i syna jeszcze nie.
Jest tutaj. Na pewno gdzieś tu jest.
O, automatyczne światło. To światło reaguje na Sean!
Albo na włącznik.
No co ty? Jestem pewien, że reaguje na Sean! Ja sobie też takie za, zamontuję w pokoju.
Świetnie.
Światła klaskane to przeżytek. Światło uruchamiane na Sean są wyznacznikiem przyszłości.
To jest smutne. Podobnie origami.
I wszystkie światła na całej ulicy się zapalą, bo taka jest teraz moda.
Cicho, cicho. Nie psuj, nie psuj klimatu, nie psuj klimatu, nie psuj klimatu, nie psuj klimatu.
O, przepraszam. Okej.
Zobaczcie, w kolejnym odcinku Zagrajmy Heavy Rain. Ja idę, na razie.
Cześć!